Dzisiaj jest Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego i mam wrażenie, że ten temat się wśród nas szerzy w ostatnich latach. Ale jest jeszcze jeden aspekt, który uważam, że jest częścią naszego zdrowia psychicznego i który mnie, irytuje, szczerze mówiąc, nie? Mam wrażenie, że jesteśmy nauczeni żyć w czymś takim, że musimy zawsze pokazywać, że u nas jest okej, że przyznanie się do słabości albo do cięższego momentu to coś złego. No i pewnie tak, gdybyśmy mieli ciągle tylko narzekać i obciążać naszymi zmartwieniami innych, no to to jest bez sensu i to rzeczywiście nie jest fajne. Ale przyznanie się do tego, że mamy cięższy dzień albo cięższy okres, albo że w ogóle kiepsko się czuję, albo że nie mam siły, albo że się poddałam, albo że zrezygnowałam, to trochę jakby nie przystoi. Nie słyszę tego za dużo. I wtedy można by pomyśleć, że a wiesz, pewnie oni nie mają takich momentów, a to nieprawda. Ponieważ każdy z nas ma te momenty naprzemiennie z tymi lepszymi. Tak już wygląda życie. Na co dzień pewnie nie mamy za bardzo czasu się nad tym zastanawiać, ale to, z czego składa się człowiek, to są emocje. Zawsze coś czujemy. Rzadko mamy tego świadomość. Na co dzień w natłoku spraw po prostu lecimy, nie zastanawiamy się, a co ja teraz czuję, a czy ja jestem zmęczona, a czy ja jestem smutna, a czy szczęśliwa. Po prostu lecimy na automacie, no bo wiadomo, jest tyle rzeczy, że trzeba dać sobie radę, nie? Ale nie zmienia to faktu, że czasami, kiedy już trochę długo tłumimy, te emocje wybijają i że wtedy się raczej do tego nie przyznajemy. Albo jak mamy jakiś gorszy moment w życiu i wszyscy nas pytają, a co tam słychać? I mówimy, nie, jest okej, jest okej, tu już robię to, tu już robię tamto, wszystko mam pod kontrolą. Często nie pozwalamy sobie też czuć trudnych emocji i udajemy, że ich nie ma. I mam wrażenie, że te kwestie sprawiają, że społecznie żyjemy w bańce, że próbujemy pokazywać, że jesteśmy silni, zaradni, że ogarniamy, że u nas jest okej. I wtedy jak ktoś na przykład ma depresję, no to czuje się trochę jak przegrany, no bo reszta sobie tak super radzi. <laughs> A to nieprawda. Uważam, że normalnym powinno się stać mówienie o tym, że jest mi ciężko, kiepsko, źle, ale nie po to, żeby ktoś to naprawił, tylko tak jak mówię, a jest super, to tak samo mogę powiedzieć, a wiesz, trochę bez sensu ostatnio, ale życie, nie? A ja mam wrażenie, że często myślimy, że to coś niestosownego. No a co się dzieje, jak się nie dzielimy tym, że czasem jest nam ciężko, albo tym, że czasem, powiedzmy sobie szczerze, wiele emocji towarzyszy nam całe życie i po prostu się nimi nie zajmujemy. Mówi się już głośno o tym, że niezajmowanie się naszym zdrowiem psychicznym, czyli tak naprawdę nieprzepracowanymi emocjami, wpływa na nasze zdrowie fizyczne. Że jeżeli jakichś emocji, które są w nas długo, nie przetworzymy, to zaczynają one wychodzić w naszym zdrowiu fizycznym. Dlaczego?
Wyobraźmy sobie, że emocje to jest energia. Te pozytywne przyjdą, przejdą i wszystko jest super. Te negatywne też powinny przyjść, przejść i wszystko jest wtedy super. Ale często one przychodzą i nie przechodzą, bo my wcale nie chcemy ich przetwarzać. Radość jest łatwo przetworzyć, ona się sama przetwarza, nie? Ale te trudne emocje, typu smutek, poczucie winy, strach, złość, to się przetwarza o wiele ciężej. I raczej nie mamy tendencji, żeby to robić, bo to nie jest przyjemne, to jest duży wysiłek. No i co wtedy? No i wtedy te emocje w nas zostają, bo nie są przepracowane. No i jeżeli dalej wyobrażamy sobie, że emocje to jest energia i naturalnym nurtem jest to, żeby przyszła i przeszła i poszła dalej, a ona w nas zostanie, no to ujście i tak musi znaleźć, nie? No to może w końcu znajdzie w jakimś zdrowiu fizycznym. Przy czym psychicznie i tak jest nam wtedy ciężko, nie? Dlatego ja zachęcam każdego siebie na co dzień też, żeby mówić o tym, kiedy jest nam ciężko. Jak normalną rzecz, typu a wiesz, dzisiaj słońce świeci, a wiesz, ostatnio mam cięższy okres, albo a wiesz, ostatnio jestem w dołku. No dobra, no a co wtedy po stronie słuchacza, który usłyszy takie, a jest mi ciężko, nie? No to ogółem rola jest bardzo prosta i nie trzeba tutaj wiele, bo wystarczy być. Nie pocieszać, nie mówić wszystko będzie dobrze, nie mówić a wiesz, inni mają gorzej, bo to nie ma żadnego odniesienia dla tego człowieka, więc nie chcę tego słyszeć. Nie chodzi też o pouczanie, nie chodzi o mówienie mądrości. Chodzi tylko o to, żeby być, pokiwać głową, powiedzieć czasem rozumiem. I to naprawdę tyle. Ale nie z zakłopotaniem, że ktoś powiedział coś niestosownego, złego, albo o matko, ta osoba tonie. Każdy z nas tonie regularnie na co dzień. Po prostu nie chcemy się do tego przyznawać. Jeszcze jedna rzecz w temacie zdrowia psychicznego, o której nigdy, nigdzie nie słyszę i nie słyszałam. Przetwarzanie trudnych emocji to olbrzymi wysiłek. Czasem bierzemy na tapetę jakiś temat, żeby go przepracować. To może być smutek, złość, to może być poczucie winy, to może być stres. Przepracowywanie takich emocji wymaga wielkiego wysiłku i naszej energii, więc w takim okresie chodzimy zmęczeni, nie mamy siły i myślimy sobie nieraz, ja nic takiego nie robię, a ciągle jestem zmęczona. No i to jest normalne, bo bierzemy na warsztat trudne emocje i je przerabiamy i to wymaga wielkiej ilości energii. Więc jeżeli przetwarzasz akurat swoje jakieś ciężkie rzeczy i to nie musi być olbrzymi kaliber, to weź pod uwagę, że masz prawo być wtedy zmęczony albo zmęczona. Co więcej, bycie z trudnymi emocjami przez lata lub przez jakiś okres czasu, kiedy są natężone, sprawia, że nie mamy energii i jesteśmy zmęczeni. I to jest normalne. Trudno mi się dzisiaj nagrywa ten filmik, a to było właśnie przyznanie się do słabszego momentu. I nagrywam to już 17 minut.